Siemaneczko, nie wiem, czy to się nagrywa. Nagrywa się, okej. Dzień dobry, długo mnie strasznie nie było. No i co, możemy trochę pogadać. W tle macie Robloxy. Symulatorek, dobra, przyciszę troszeczkę. Tutaj muzyczkę przyciszymy, zero montażu będzie, co mi tam. To jest kliker, podnoszenie, stajemy się jak najsilniejsi, poogarniamy, o co tu chodzi. Widzimy pety, mamy yy, za diamenty jakieś, tutaj mnożniki siły. No widzę, że dużo tak się chyba nie pozmieniało. Bezpieczna strefa. Dobra, tu mamy też ulepszenie od razu widzę. Ok, to jest yy, za wszystko widzę, za jakieś diamenty będzie od razu robione. Więc ciekawie. Mamy, dobra, sto dwadzieścia dwa siły. Powiem wam, tak ciężko trochę pogadać przez to, że bardzo długo byłem nieaktywny. I to było wszystko związane w sumie przez to, że zmieniłem pracę swoją. Już nie pracuję tam, gdzie wtedy pracowałem. Teraz pracuję w McDonaldzie. No i nie mam tak dużo, powiem wam, czasu. Jak jesteście na pełnym etacie w robocie, no to nie macie dużo dni wolnych, a nawet jak macie dzień wolny, to wam się, szczerze mówiąc, po prostu nie chce, żeby coś nagrywać, ani coś w tym stylu, przez to, że no, no tak zmęczeni jesteście. Ja przynajmniej tak mam i na razie po prostu, no nie chciało mi się nic nagrywać, ale po prostu już gadałem z kilkoma pewnymi takimi osobami, które mnie namówiły po prostu, żeby nagrać. Okej, tu mamy pety. Żeby nagrać cokolwiek nawet po prostu. Żeby tak sobie z wami pogadać. Wiem, Robloxów dużo osób nie lubi z mojego kanału. Będziecie musieli to przeżyć niestety. Chcę sobie troszkę po prostu pograć, tak pogadać. Ja czuję się w Robloxach fajnie, tak no normalnie mogę, że wiecie, z wami sobie pogadać. Jakby było coś nie słychać, to przepraszam, nie jestem na słuchawkach, więc mój błąd. Aha, bro, mnie zabiłeś, jest super. E, dobra, co tutaj trzeba ogarniać? Jak zdobyć te diamenty? Pewnie za rebirfy. Dobra, wracając do tematu. E, co ja miałem wam powiedzieć? Mm, chciałbym, no żeby odżył mój kanał, ale to nie taki sposób zrobić, że wiecie, że odżył w ten sposób, że będą, będą odcinki codzienne, nic w tym stylu. Jak będę miał wolny jakiś dzień, to po prostu e, wrzucę jakiś odcinek może. Możecie dawać mi propozycje, co byście chcieli zobaczyć, żebym do jakiej gierki wrócił, co nagrał na przykład w wolnym dniu. Wiecie, możecie wpadać na mojego TikToka, podam w opisie. Tam sobie zrobiłem seryjkę codziennie. W sumie tańczę do jednej piosenki, żeby jedna koleżanka stara ze starszych czasów do mnie dołączyła po prostu, wiecie. E, długo nie utrzymywałem z nią kontaktu, no to postanowiłem, wiecie, nie mogę ją na mesku złapać, bo chyba zmienia Messengera. A zobaczyłem, że ma TikToka, to co? Bo wiedziałem, że no...
Może tak mi się uda z nią, wiesz, złapać kontakt z powrotem. Dobra. TikTok odhaczony. A, jeszcze z TikTokiem. Wracając do TikToka. E, dlaczego zacząłem nagrywać na TikToku? Tak narzekałem na tą platformę, że wiecie, że nie będę nic nagrywał, ani w, nic w tym stylu. Szybko już tłumaczę, bez problemu. E, po prostu polubiłem TikToka, szczerze mówiąc, to nie jest takie, że ej, polubiłeś, że ho, ho, polubiłeś i już sobie, że nagle ci się odwiedziło albo ci zapłacili. Nie, po prostu ja bardziej tak polubiłem po ludzku, że no chciałem sobie ponagrywać trendy, ja często nie miałem co robić w danym momencie i zacząłem sobie tak nagrywać. Nie sądziłem, że to się w sumie wybije troszeczkę, mogę powiedzieć szczerze, że to się wybiło. No mogę powiedzieć szczerze, że to się wybiło. Dobra, tu jest błąd gry, już widzę jakiś, się wdał. Tu tysiąc pięćset tego potrzebuję. Czekajcie, coś się zacięło mi, nie chce działać mi gra. Dobra, teraz podnosi już, ok. No i wracając, nie sądziłem, że to się wybije po prostu i tak jakoś szło. I polubiłem nagrywanie, szczerze mówiąc. Yy, dalsze tematy. Yy, vlogi, tego typu rzeczy, czemu nie... Super, zabili mnie. Czemu nie robiłem żadnych vlogów? Yy, nie czułem czegoś takiego, że po prostu chcę robić vlogi. Nie... Przestałem jakby lubić obeznanie z kamerą, szczerze wam powiem. Po prostu to jest takie... Można ci powiedzieć, że to jest dziwne, skoro tak długo byłeś, wiecie, przed kamerą, występowałeś, robiłeś te shorty. Czemu przestałeś, bo były pytania, dużo pytań było strasznie. Yy, wiecie, fajne nowe pytania były na shortach. Szczerze? Mm, przestałem z jednej pracy właśnie, bo zmieniłem też tą pracę, a z drugiej, że no to już było takie od, wiecie, ostatni ratunek tymi pytaniami. W ogóle kanał się już nie rozwijał, wiecie, w jednym miejscu stanął i no i tyle. Ja zamiast, wiecie, walczyć, zamiast normalnie po prostu no powiedzieć, że ej, tak nie może być, trzeba wziąć się inne odcinki jakieś robić, albo fajnie się pobawić, mieć wywalone, bawić się dalej tym. To ja się na, pod ludzku po prostu poddałem i miałem, powiedziałem, no nie, serio, ja wrzucam, wiesz, yy, myślę, jak to fajnie zrobić, a to nic z tego nie będzie, nawet wyświetleń. A o zarabianiu to nawet mowy nie ma, bo szczerze mówiąc na TikToku to nie będę zarabiał, ani na yy, tym YouTubie. Jakby ktoś pytał, to nie ma takiej możliwości, bo mam za małe zasięgi i nie chciałbym w sumie też.
Więc wolę się skupić na realnym życiu. Dobra, tematy mamy kilka odhaczonych, teraz coś w gierce powiedzmy. O panie, ej, tu się zmienia, widzimy bardzo fajne elektryczne teraz. O nie, przyszedł dziad, chodź tu dziadu, chodź tu dziadu, ała. Jednak był silniejszy ode mnie. <laughs> Dobra. Gierka wydaje się mega spoko. Mm, no i bym trochę w sumie w nią pograł sobie. Czekajcie, pięć tysięcy siły, czyli będzie bonus przy pięciu tysiącach siły. E, tutaj ja chcę właśnie cztery, już cztery tysiące, dobra, odrodzenie. Chcę zobaczyć, szczerze mówiąc, ile pierwszy pet będzie miał. Widzę dużo, dużo więcej siły mam. Wiem, odcinek jest nudny, znając życie, każdy powie, że to nic interesującego, a ja szczerze mam to gdzieś. Chcę sobie po prostu pograć teraz. Bo tysiąc dwieście kosztowało, tutaj są tabelki. Przy okazji tak, tu są tabelki, o Boże, jak długo już grają ludzie. Dobra, tu mamy po dwieście siły, ile kosztuje? tysiąc pięćset jeden pet. Czy to dużo, czy to mało, tu jakieś przepustki. Dobra, teraz popatrzmy, klejnoty. To pewnie za robuxy, dokładnie, widziałem, że za robuxy, ale my za robuxy akurat nie chcemy. Tutaj za dziesięć odrodzeń, czyli dziesięć rebirthów. Dżungla, tam za kolejne widzę są, no czyli to jest bardzo, ale to bardzo yy, dużo światów widzę. Okej, to jest król siłowni. Serio, chciałem iść powiedzieć król siłowni, a ty... Ale mnie luje zabijają. Dobra, to jest król, który pompuje oczywiście pewnie. Panie, daj pompować, nie bij. No wypier papier. I on ma peta już, czyli jest trzy razy silniejszy widzę ode mnie, okej. Okej, razy trzy mi teraz pokazuje, mam. Mnożnik V I P, dziewięćdziesiąt procent więcej siły, chyba mniej siły, czyli nie wiem, o co chodzi. Patrz, jak urosłem, uuu, teraz ja siłacz, nikt do mnie nie podchodzi, mamy złotą w sumie sztangę, mogę tak powiedzieć, śmiało nawet. Podnosimy po czterdzieści pięć. Przy pięciu tysiącach widzę jest dwadzieścia dziewięć mniej. O Boże, tu jest, są, tu jest dużo rzeczy, powiem wam, bardzo dużo. Grałem chyba kiedyś w podobny, powiem wam szczerze, tryb, ale nie pamiętam, było też, tylko wtedy kupowałem. Okej, czyli tu jest e, pokazany poziom co pięć tysięcy nam zmienia się sztanga, albo co tam dany poziom, ten na czerwonym pasku, co jest pokazany, e, to nam się będzie zmieniać. Więc okej, rozumiem to doskonale. Dobra, mamy już zaraz pięć tysięcy, potrzebujemy siedem tysięcy, żeby zebrać. E, Wróciliśmy do żelaznej sztangi, widzę ładnie. Dobra, jedenaście tysięcy. Teraz taką jakby kamienną mamy?
No taką kamienną bardziej sztangę mamy sobie, możemy podźwigać ją. Chcę zrobić jednego rebirfa i jednego peta i tak zakończę odcinek. Nie wiem, ile będzie trwał, yy, bo długo nie nagrywałem i nie pamiętam, no jak to się w sumie robiło. Wolę tak bardziej bez twarzy się pokazywać, szczerze mówiąc, wolę tak pogadać sobie z wami. Ogarnę słuchawki, to będzie na pewno lepszy wtedy dźwięk. A tak poza tym, no to co? Po prostu nie czuję się dobrze, tak wiecie, pokazuję teraz swoją twarz, super, zabił mnie jeszcze, a ja chcę odrodzenie, chciałem zrobić. Dobra, szesnaście tysięcy. To jest takie bardziej, wiecie, że chcesz pokazać twarz czasami, ale to jest z drugiej strony masz takie, już nie, już to nie ten moment, wiecie. Że to nie ten czas, żeby pokazywać, że już się odzwyczaiłem, że... Bo ja miałem tak na początku, powiem wam szczerze, nie wracać chyba już na YouTube. Osób też do mnie pisało i dużo osób też akurat zdziwiło mnie to bardzo, szczerze mówiąc, mocno, że chcą mnie na tym YouTubie. Zasięgi moje umarły, jak to się mówi. Dużo osób powiedziało, Discord, wszystko po kolei już umarło. Ale dużo osób nie zapomniało o Kamilu Nałogowcu, stary, wiecie. I to jest szczerze miłe po prostu, że ktoś jeszcze chce, wiecie, żebym był na tej platformie w sumie, nagrywał te głupie odcinki, jak ja to mówię często. No bo one nie są dobrze przemontowane, nie będą nigdy. Nie będę dobrze nagrywał tak jak inni na przykład youtuberzy. Ja będę po prostu, podchodzę teraz tak bardziej do tego, żeby być sobą, nagrywać gierki dla was. I tyle. I mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, dość pierdzielenia teraz. Trzeba zobaczyć. Ok, tu są prezenty, czyli kody. Redlism, ok. Tu są mapy, dobra. Tu mamy e, rebirth, to już dobrze wiemy. Tu są rebirthy pewnie za e, Robuxy, dokładnie trzysta razy dwa. No to by się bardzo nam przydało. Może kiedyś kupię coś takiego. Ok, wróciliśmy tu do, dobra, nowości. Ja na pewno w to grałem, już jestem w czterystu tysiącach procent pewny. Albo była tak podobna gra, że szkoda gadać, bo patrzcie, te jajka tu się można kupić nawet za Robuxy, więc... Jestem w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pewny, że grałem prawie identyczną grę, szczerze mówiąc. I to już teraz seryjnie mówię. Albo był taki bus, może czekajcie, bo pety mam. Może ja mam już pety jakieś, tylko ja, wiecie, nie wiem o tym. Nie, no bo tam miałem zero. Hmm. Czekajcie, tu nie ma petów, tu są... Okej, mamy już rebirfa. Dobra, zabiję. Dobra, możemy pierwszego peta kupić. Tylko jeszcze ogarnę jedną rzecz, zobaczę, co to jest. Okej, tu pokazuje nam e, stałe wszystko nasze zdrowie. No. Nawet git, szczerze mówiąc. Ale gdzie są pety, mnie ciekawi. To nie, to czaszka jest. Dobra, idziemy kupić pierwsze jajeczko za tysiąc pięćset tego, pyk.
A nie, tysiąc pięćset. Ja mam tysiąc czterysta. Czyli jednak nie koniec jeszcze. Nie, pier papier, muszę jeszcze to robić. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. A tu ile kosztuje? Czekajcie, nie, tu, nie, tu, sorry. Tu miałem kliknąć. Tutaj jest ulepszenie. Czekajcie, gdzie to było, gdzie to było? Kurczaczek, znikło mi teraz. Są rebirfy, tu nowości. tysiąc pięćset to jest to. Dobra, jeden, jedyny pet. Szybko zbieramy, zbieramy, zbieramy. Robimy ostatniego, czyli przy pięciu rebirfach widocznie. E, możemy to skompletować. Pewnie jeszcze za ym, śmierć innych będziemy pewnie zdobywać te diamenty, kto wie. Szczerze nie wiem, ale grałem naprawdę mega podobny, powiem wam szczerze, tryb. Bo gdzieś już kojarzę, że było kupowanie za Robuxy też takie pomiędzy. A, też jutro podobno ma być aktualizacja Pet Simulator. Szczerze mówiąc, jestem mega ciekaw, czy Preston zrobi normalną aktualizację, taką prawdziwą aktualizację, czy to będzie takie bardziej, że macie trzy rzeczy i Robuxami się bawcie. Bo jak serio nową, taką porządną, porządną, to chętnie sam bym usiadł i pofarcił, wiecie, pograł długo w takie coś w wolnych chwilach, żeby... No bo w Pet Simulator mega się fajnie grało, każdy z was pewnie grał, albo gra nadal. No i była fajna, mega taka mm, zabawa. Dobra, jedenaście tysięcy mamy tutaj już. No dawaj te dwadzieścia pięć tysięcy, panie, dawaj, dawaj, pompuj, pompuj, rób siłę, rób siłę, dawaj, dawaj, siłę, siłę, rób siłę, rób, dawaj, rób siłę, dół, rób siłę, rób siłę, panie, rób. Rób siłę, rób, panie, siłę, rób, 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 dawaj, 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 dawaj. Robimy siłę, robimy, kończymy, już końcówka, końcówka została. Dawaj, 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 dawaj. I mamy ostatni rebirth w końcu. W końcu stać nas na to pioruńskie jedno, jedyne jajko. I na tym zakończę odcinek, tylko otworzę jajeczko i zobaczę, jak to wszystko wygląda. Dobra. Animacja jak zwykła, widzę, tak nawet spoko. I common. Ale ten lepszy, ten na trzydzieści procent. W sumie obydwa commony mają po trzydzieści procent. Tylko czym to się różni? Tylko zacznijmy od tego, mm, gdzie ja mam tego peta założonego? Mm, mięśnie, nie, przepustka, nie. Dobra, teraz szukamy szybciutko, gdzie jest... E, a, tu jest equip, equip. Razy jeden z hakiem, okej. Czyli dwadzieścia siedem plus sześć kropka siedem, dwadzieścia dziewięć, dobra, dwadzieścia dziewięć dostaje siły. Ile kosztuje następny rebirth? trzydzieści sześć tysięcy. No, całkiem sporo. Dobra, to za jakiś czas się zrobi na pewno. Ile mogę w ogóle jeszcze petów jest założonych? Zobaczcie, czekajcie, gdzie to było. A, znowu zapomniałem. Brawo ja.
Tu był pet. Trzy pety, ok, indeks jest pokazany. Tu mogę też otwierać, żeby było łatwiej. No dobra. Pewnie znowu za jakiś czas się zobaczymy. Na pewno nie taką długą przerwę zrobię, postaram się, ym, no, za jakiś czas wrzucić ten odcinek, żeby sobie pogadać po prostu tak z wami, na przykład dać yy, relację, co było cały tydzień się działo. No i co? Dzięki mordeczki, że czekaliście. Mówił dla was Kamil Nałogowiec. Widzimy się za jakiś czas. Pa.